Kurt! Cześć, tu Kurt, witam was w kolejnym odcinku Crusader Kings 2. Sytuacja wygląda w ten sposób, że w ostatnim napierdzieliliśmy tą prowincję tutaj. Prowincję, to jest prowincja, to powinienem mówić w Europce. To jest county. Co jest po polsku county? Hrabstwo, może hrabstwo. Chuj wie. Wszystko jest mało istotne. Tak czy inaczej, jako że tutaj nie ma infamii, ani aggressive expansion, ani takich rzeczy, to praktycznie rzecz biorąc, póki mam wojsko, powinienem napierdalać bez przerwy. A, no i muszę oddać to komuś. Bo mam demesne size za duży. Czyli tak, z tego co się orientuję, jak będę miał więcej stewardshipa od tego tutaj wskaźnika, to będę mógł więcej pomieścić w swoim demesne, co byłoby dobre. Chciałbym tak zrobić. Ale że na razie nie mogę, bo mój władca niestety pod tym względem jest trochę słaby, to trzeba będzie to komuś oddać. A żeby to komuś oddać, według tego co ostatnio mi pewien miły człowiek pokazał. Gdzie to się robiło? Kurde. To była intryga? Tak, intryga. A, invite noble to court. To mój kurt na to, bo sami wiecie czemu. No, bo normalnie w swoim councilu, kurcie, nie miałem żadnego sensownego człowieka. A ten jest fajny i sensowny. Tak, znaczy przypuszczam, że jest, skoro dopiero co gościa w ogóle wziąłem i on ma od razu content. Dobrze, dobrze. I ty, człowieku, od razu, ja cię, słuchaj, lubię, ja cię szanuję i ty dostajesz właśnie to gówno. Jak to się nazywa? County of Jadwiagi. Include lower titles. Proszę bardzo. I mamy bardzo już człowieka, tak. Człowieka, który mi się na pewno nie będzie tak łatwo buntował w tej prowincji. Demesne size już jest w porządku. Będziemy sobie stanąć na tym Opolu. Będziemy zabierać to Opole teraz, jeżeli już jest poza tym. Jeżeli jest już tak, już nie ma tego. Gdzie jest mój mózg, kurwa? Dopiero wstałem z łóżka. Mózg. Co? Tak, nie ma trusa. No, dziękuję. Zostawcie mnie w spokoju, nie śmiać się. Chuje. Claim Opole weźmiemy. Można wziąć oczywiście, bo teraz znowu to Subjugation, mamy nowego władcę, więc Subjugation się pojawiły. Subjugation of Ruthenia dałoby nam te trzy prowincje, Subjugation of Poland dałoby mi te trzy prowincje, ale jako że mogę to raz w ciągu całego życia mojego króla użyć, to użyję to później jako Subjugation na to wszystko. Znaczy, no to chyba na to wszystko nie mogę ostatecznie. Wychodziłoby, że w tym przypadku jak mógłbym wziąć Subjugation of Bohemia właśnie albo Pomerania. No. No ale jeżeli wezmę Bohemia, to bym miał praktycznie biorąc już większość prowincji potrzebnych do stworzenia Kingdom of Bohemia. Czyli miałbym dwa królestwa, co nie wiem, co to oznacza i czy to jakoś znacząco zwiększa poziom trudności gry, czy co tam się tak naprawdę dzieje, kiedy jeden król ma dwa królestwa. Ale o tym się przekonamy i właściwie to nie będę się przejmował, jeżeli stanie się coś złego. No.
Także nie ma co za dużo pierdolić i trzeba napierdalać. To taka różnica drobna. Title loss on succession, to nie będę się tym przejmował chyba. Military. To jest wszystko w porządku pod tym względem, czyli to nam powinno wystarczyć na tych lędźwian. Nie, zaraz nie mogę wziąć na Opole, muszę wziąć na ciebie. Declare War. I którego z was ja bardziej lubię, bo tak w imieniu jednego gościa albo w imieniu drugiego gościa bym to wziął, który mnie bardzo by lubił, zamiast brać tego na siebie, bo i tak nie mam wystarczająco demesne. A po co mi płacić za kolejnego gościa, który by to miał? Ci będą mnie uwielbiali za to, że wywalczę to dla nich. Także spoko. Ty jesteś minus 22, ty jesteś minus 2. Aha, jesteś paranoid. No spoko. No ale ty jesteś w porządku. No, damy to tobie. Trochę przyjebany ryj. Kurde, zawsze zapominam. Czemu nie mogę po prostu kliknąć gdzieś na kraj? A, no. Okej. Bo są te wszystkie postacie, które by różne dyplomatyczne sprawy mogę z różnymi tymi ludźmi robić. No dobra, ma to jakiś sens, ale trochę mnie to irytuje. Claim Opole. Bang. Military. Personal levies. To powinno mi wystarczyć w zasadzie. Tak przypuszczam. Weźmiemy ciebie. Tu jeszcze jakiegoś innego gościa wstawimy, na przykład ciebie. A osobiście nie będę prowadził tego wojska w ogóle, bo nie chcę umrzeć. Nie wiem, jak to jest prawdopodobieństwo śmierci przy prowadzeniu wojska. W tym CK2, ale pewnie jakieś jest. To by było przykre. No i co, ja będę stał i oblegał. Coś mi pozostaje jednego. Aha, Laczyn, to nie jest tutaj? Tak. Czy ten koleś teraz nie będziemy walczyć, zdaje się. Spierdalaj autosave. Diplomatic Relations. 619. Spoko. Czy ja mogę... Zastanawiam się, czy to olać po prostu to oblężenie i pobiec tam. Dobra, to ja zobaczę tak, jak to zakończę oblężenie, wtedy od razu drygnę tam. I może uda mi się to powstrzymać, a później wrócę i dokończę pozostałe oblężenia dwa. Gdzieś tak. Jakbym ich rozdzielił i poszedł tam, to jedni by mieli większe straty, a drudzy może by byli rozwaleni przez tych lędźwian. Wiem, że to lędzianie. Będę mówił lędźwianie. Jeśli nikt nie czepia. Dobra, idziemy na tamtych. Ciekawe, czy zdążę. My mission to Chełmno has so far been a success. Good, good. Czy ten koleś już nas uwielbia? Nie, wciąż nie widzi. No to chuj mu w dupę. Wyciągnąłem kogoś tam, to czas zarobić na nim trochę kasy. To jest spokojnie. Aha, ci spierdalają. To jest ty pierwszy, to jest ty trzeci. Dobrze, że im to chociaż przerwałem, ale trochę ich pogonię, żeby mi później nie męczyli mnie, kiedy ja będę z tamtymi się napierdalał. Ci pewnie tego tak szybko nie odbiją, chyba że zaszturmują. Tak. Co ja chciałem zrobić? Nie pamiętam. No to będę ich gonił dalej.
During my stay in Gniezno I have found great philosopher. Of course, of course. 50 cultural. Dobra, mam trochę kasy, spoko. Czy wiem, że tę kasę powinienem wydać na budynki, ale nie chce mi się. O, i tak właśnie, tak trzeba z nimi postępować. Teraz oni zbyt szybko, zbyt dobrej armii nie wystawią, więc po prostu mogę tym teraz wpierdolić. Czy ustawię jakichś dobrych w ogóle chociaż dowódców? No, mam tylko tego jednego. Nie, to są oni. To jestem ja. A, dobra. Tu na Opolu wiele nie będę potrzebował. No okej, to ustawię wszystkich. Nie chcę sobie mieszać. 88 i tak się powinni zaraz poddać. Is discouraged from associating with conspiracy factions if the proper leverage is obtained. A o kim w ogóle jest mowa? Your vassal Siemowit of Prussia. Ale on mnie uwielbia! Po co w ogóle się z nim bawimy? No stary. Spy Master, czy ty tutaj naprawdę? No Spy Master, ale dlaczego ty bierzesz na kurde Siemowito w Prussia, kiedy ja go lubię? Siemowit of Prussia to nie jest tutaj? No tak. No to czego ty bierzesz kurde od tamtego gościa, a nie na tego w hełmie? Głupi frajer. Albo ten w hełmie ma, no ten w Serbii, Serbii, kurde, nie, to jest w tej Sambii, koleś ma wyższą pozycję, że dlatego to ma jakiś sens może. No ale kurde, on mnie kocha, to nie sądzę, aby on chciał cokolwiek zrobić, więc to może chyba tylko popsuć jakieś rzeczy, więc we will do nothing for now. Fuck you, biatch. I don't care. Screw you. I inne tam takie mądre rzeczy. 97%. Wy już się powinniście poddać w tej chwili, prawda? Już. No. Chuj wam w dupsko. Z mojego dotychczasowego doświadczenia w tej grze wynika, że kiedy oni przyślą propozycję pokoju, to znaczy, że na pewno się poddają, bo i chyba nie ma nigdy tak, że. O, zaraz, czy to atakują? Dregowici. Zaraz, czy wy ich atakujecie? Bohemian Conquest of Hradek. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jak Bohemia więcej podbije Czechy, to my będziemy mogli więcej zabrać od Bohemii później na raz. Także bardzo elegancko. To lubię. Tu zajęliśmy już wszystko. Mamy 100%. To nie możecie się już teraz nie zgodzić, prawda? No, enforce demands. County of Opole. Bang. Co to kurwa jest? Czemu to jest?
Ej, czy to jest jakiś bug? Czy co to jest właściwie? No to powinien być mój wasal, prawda? Czemu to jest tego koloru dziwnego? A, dobra, udało się, spoko. <laughs> No okej. Kto wygrywa tą zjebaną wojnę? To mnie bardzo interesuje. Znaczy, tak czy inaczej chciałbym, aby wygrali ci z Czech, więc trzeba im pomóc natychmiast. Aha, tylko muszę zdisbandować te wojska, bo nie mogę powiedzieć wojny w trakcie, kiedy one są wystawione. No to dismiss personal levies. Tak, a to drugie to jest Conquest Peter of Whom. Nie wiem, co to jest. Ale w porządku. Także weźmiemy tego człowieka tutaj. Mogę powiedzieć ci wojnę? Nie. Muszę tego. Czy on jest do mnie jakoś podobny troszeczkę? Fuck! Ha! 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 Jebany atak klonów. <laughs> No, okej. Z tych tutaj ty mnie nie lubisz, ty mnie nie lubisz, ty mnie lubisz. Weźmiemy ciebie, Claim Silesia i napierdalamy i tak. Skoro i tak macie wojnę z Czechami, to nie widzę problemu. Bang. One weak claim can be placed. Duchy of Silesia. Dobrze, dobrze, to jebać to. Personal levies. I właściwie to wszystkie levies teraz wezmę, bo to nie wiem, czy to nie jest jakaś poważniejsza sprawa, tak. Kurde, ile spamu. O, okej, intryga. Jakieś te wojny domowe u mnie cały czas? Po co oni ze sobą tak walczą? Dajcie spokój, tak nikt z was nie będzie miał jakiejś poważnej pozycji kiedykolwiek. To jest Great Moravia, czyli wy macie sporą armijkę. Przyzwoitą dosyć. Czy mogę jakoś poprzestawiać was? Ja chcę was... Nie mogę w tej chwili, kurde. Okej. Kto to jest to Dregowici? A to są ci, co są razem z Bohemią w takim razie. Okej. No to w porządku, to jak oni to wygrywają, to bardzo dobrze.
Assassins are a constant danger that every ruler may have to face. To prepare, you have decided to expand the size of your personal bodyguard. Any would be Kingslayer. Dobra, nie będę mieszał tych akcentów durnych znowu. Victory i co? Napierdalamy dalej. No w sumie jak tamte wojska ich są rozwalane przez Czechów, to ja nawet nie mam co robić. Okej. No to tak. Blessings upon you. A. 34% już dają. No tak. No to chyba okej. Spoko. Military, dismiss, dismiss. Wszystko w porządku. Ty jesteś tym człowiekiem, ty mnie lubisz, wszystko jest tak, jak powinno być. Dobrze, dobrze, dobrze. Levis Restaurant to już jest 5, przecież no to długo nie było wcale. Przydał mi się jakiś syn. Tylko że ja cały czas napierdalam, to tego nie ma. Nie ma czasu na zajmowanie się żoną. Dobra, to tak, ja teraz poczekam, aż wy wciśniecie ten Hradek. A jak już to wciśniecie, to ja wcisnę was. To jest dobry plan. Co będę robić w międzyczasie? Czy mam kogoś jeszcze do napierniczenia? Może w ogóle powinienem pozwolić, aż oni już wszystkie tutaj swoje czeskie dyżury zrobią. A wtedy dopiero wszystko naraz. Czyż nie, wtedy zrobią się królem może. Królestwo utworzą. Czy będę mógł subjugation użyć na nich, kiedy będzie kingdom utworzone? Ej, no znowu tego samego. No ludzie, to nie jest mi potrzebne. A to co to jest? Kto to zajął niby? Co to ma znaczyć? Occupied by Gościmir of Mazovia. Ty jesteś Gościmir of Mazovia? Tak. Czy te durne wojny domowe. Daliby sobie spokój. Intrygi, intrygi, dobra. A, ty, właśnie. Ransom. Co, nikt nie chce? Dobra, release.
Ach, te bezwartościowe dziewczynki. Jeden żołnierz oblega. Nice. To jest coś. Odważny. Jeżeli ja teraz zaatakuję tych Czechów, to oni pewnie podpiszą pokój z tymi, więc nie, trzeba czekać. Trzeba czekać. A może powinienem się skupić na subjugationowaniu Pomeranii. Tutaj Pomerania to jest w moim de jure Empire. A to Czechy też są. Ale tutaj przy okazji jest ta prowincja, tutaj jest to coś do zreformowania religii słowiańskiej, pogańskiej. No, to się może przydać. Może jakbym to subjugation używał na to, ale mogę użyć tylko raz i to będzie albo na Brandenburg, czyli dwie prowincje, albo ci tutaj trzy prowincje. Chyba mogę rzucić od razu na tych, nie? Da się tak zrobić? Co, że ja bym chciał tobie subjugation of Pomerania od razu na to. Nice! Ha! No ale to chyba nie jest taki zajebisty pomysł, no bo przecież tu nie ma takich rzeczy jak przemarsze wojsk Crusader Kings, więc to byłoby dobre. Chuj tam, nie, ja muszę z czymś graniczyć. Inaczej to też czuję troszeczkę źle w tej kwestii. Nie lubię mieć odseparowanych prowincji. Och, co wy tam, te wszystkie wasze wojny domowe. Powypierdalajcie się wszyscy, powyżynajcie, ja wtedy wstawię nowych szlachciców na te pozycje i wszyscy będą mnie uwielbiać. O, Czechy to wcisnęły, dobrze. To tak, to słuchajcie, to sytuacja wygląda tak, że skoro już jesteście ponapierdalani, teraz ja was zaatakuję i zdobędę wszystko, co tam macie. O, tak, o te tutaj. To będzie niepodległe wtedy chyba. Subjugation of Bohemia. A mój synek później będzie wyciskał jakieś tam kolejne rzeczy. Może gdyby Litwa się zjednoczyła... Nie, Litwa się nie zjednoczy, nie ma szans. Zwłaszcza, że to jest ta Dania. No, a Pomorze też nic się nie stanie na Pomorzu. No nic to. Będzie trzeba używać później te subjugationy na coś tam innego. Po prostu będę ich wyciskał pojedynczo. Da się. Bohemia. Poproszę. Jakoś sobie poradzę. Raise. Raise. Wszystkich na Lower Silesia, aby nie było też samej granicy. Może jakoś się uda zebrać jakąś poważną armię. W razie czego, jakby coś było bardzo nie tak, to jeszcze mamy przecież sojusznika Węgry, prawda?
3000 wojsk. Nie jest źle. Ty jesteś Lambert, masz 8. Draniu. Weź ty się uspokój może. Damy tego. On jest troszeczkę lepszy. Tutaj zamiast tego Piasta damy kolejnego, co ma 10, czyli na przykład tego. O, to będzie lepiej. Będziemy na Lubusz i na Brandenburg, to nam nie uciekniecie i nie będę przechodził przez rzekę przynajmniej. 21, 16. No i co? Nie ma ucieczki, zaraz będziesz trupem. Wyśmienicie. Tylko tutaj pewnie tak szybko się nie poddadzą, bo no to w końcu jest, kurde, walka o wszystko, co mają, praktycznie rzecz biorąc. Ale ja bym to i tak zrobił split in half. Ile tu trzeba na Pradze? 781. A tutaj też tyle, dobra. Wezmę split in half. Da się oblegać, ledwo co. Drugi ma 820. Dobra, to weźmiemy tego, co ma 730 i przerzucimy go na Bolesław, czy tam, no. I tu też się da. I wszyscy są szczęśliwi. Dobrze. I napierdalamy. Nikt się nie dołączy do wojny? Nie. Dobrze. Noble Customs increased level. Aha. Sam z siebie? Tak się da? Ja tam się nie znam. Mi się wydawało, że to ja to klikam wszystko. No okej. <coughs> Okay. No dobra. To sobie zaczekam jeszcze na Military Organization chyba, bo to jest najfajniejsze. I właściwie to zaczekam ze wszystkim, aż dostanę jakieś komunikaty. Czy ci ludzie padają cały czas? Zdychają i zdychają. Co im tak śpieszno do trumny? After I had made another courtier cry, the third one in a short week, I felt a bit embarrassed. Is this really who I am? A cruel man who likes to hurt people? Cruel. Będzie to intryga dzięki temu. Jej. Moral damage. Albo kind. Intrygę stracę. Jeżeli ja stracę intrygę, a mam teraz improve intrigue, to będę dostawał kolejne. O kurde, tylko 5. Nice. Spoko, ja sobie obniżę intrygę jeszcze bardziej i będę miał kolejne eventy, które będą mi to zwiększały za darmo. Także myślę, że to jest właściwie to dobra rzecz.
No, lubię takie zabawy. Pokaż się. Wcale nie widzę, żeby to stracił. Może już miałem kind. A, nie wiem. Co to jest w ogóle? Co to za wskaźnik? Realm size, aha. Wszystko to, co posiadam. I to, co moi wasale mają. Aha. No okej. Aha, postraciliśmy jeszcze trochę stosunków z nim. Z tym? To nie wiem, z kim to działa. Jak to wszystko chuj działa? Nie wiem, wyłączę to. Wracaj. Nie musisz tam siedzieć. Byłoby dobrze, gdybyś poprawiał stosunki z Węgrami. Ale boję się, że je jeszcze spierdolisz. Ale może nie spierdolisz. Może będzie dobrze. Jest większe prawdopodobieństwo, że się uda. No. Ty tam sobie Research Military Tech, to sobie i tam tak rób. Ty Research Economy Tech, sobie tam tak rób. Ty sobie z kim? Czy przejdziemy do Czech, jak tylko to się Czechy zrobią? No i reszta to tam jakie jest, to niech będzie. Jihad for Anatolia! Swoją drogą ta East Francja jest duża. I mnie trochę przeraża. Ja nie mam pojęcia, jaką w ogóle może mieć armię taki kraj, bo w ogóle nie mam doświadczenia w tej grze. Ale skoro dla mnie Węgry mogą mieć 20 tysięcy wojsk, no to w takim razie ci mogą mieć kurwa 50. Chociaż dobra, te Węgry to są ze Special Event Troops, także może to się rządzi swoimi własnymi prawami trochę inaczej. Napierdalać, chłopaki, napierdalać. Nie przestawać. O, to śmieszne, jeżeli ja zajmę tylko te tereny, to te tereny zostaną. Czyli Czechy będą w Brandenburgii. Czy przy okazji gdzieś tam mam jakiś intryga prisonerów? Tak, mam prisonerów. Jakaś ładna dziewczynka. Spoko. O, Ransom Prisoner, 26 gold. Dobrze. Chętnie wypuszczę za pieniążki. Pieniążków nigdy za wiele. Ty, przejdź sobie tam. O, skop im dupsko, skoro już tam jesteś.
Dobrze. Tego nie możesz oblegać, a to możesz? To też nie możesz. Może gdzieś indziej. Pochódź sobie troszeczkę. Pospaceruj. I ty w sumie też. O, tu możesz, dobrze. Ale myślę, że to już nie będzie konieczne. Liczba wojsk, które oblega, chyba nie ma znaczenia przy szybkości tego oblężenia. Jeżeli ma, to mi powiedzcie. Jeżeli ktoś wie na pewno, bo tam nieraz dajecie mi rady, których tak naprawdę sami nie wiecie. Tak śmiesznie przy Europce kiedyś było. Nie, ja się nawracać nie będę. From the preacher to your dungeon. A skąd on jest w ogóle? W Great Moravia. <laughs> To nie szkodzi. Ale ja nie potrzebuję ciebie tutaj, ale mogę cię od razu sprzedać. Proszę bardzo. Widzicie, jak ci ludzie pchają się do tych więzień sami? Tylko można na nich zarabiać. To już prawie jak handel niewolnikami. Victory. By chance you have learned that old traitor Gniezdo once worked spymaster for local nobleman many years ago. Okej, I will seek him out. Aha. Okej. Ej, to już powinno być w porządku. Jeszcze tylko sprzedam jakiegoś więźnia. 14 gold za darmo znowu. Poproszę, poproszę. As you visited Taylor. Nie chcę już tego czytać. Dobra, chuj wam w dupę. Nie wiem czytać, nie znam się. Ale tak. Jak chcecie, to sobie zapauzujcie. Sprzedałem ją? Tak, dobrze. Teraz nie muszę już oblegać dalej pewnie. Muszę. No to złapię tego człowieka, pójdę na tamtych ludzi i wszystko będzie w porządku. To już jest 16. Stosunki pogorszone, to niedobrze. Tutaj nie mogę. Ojej. Ciężka sprawa z tym obleganiem. Co to jest, kurwa? Czemu wy jesteście czerwoni? Aha. No se znalazł sojuszników. Skurwisyn.
To ja się tak troszeczkę zbiję tutaj, w razie czego trzeba będzie pomóc. Mamy 100% na luzie tam. Nawet nie muszę podchodzić. No, dobrze. Enforce demands. Aha. Bang. No, proszę bardzo. Mamy teraz 8 z 5. Trzeba będzie to jakoś ogarnąć, ale wojny już nie ma. Tamtego gościa, Skimera, trzeba będzie tutaj wrzucić. Tak myślę. Hono, na Pragę. Że skimował przeciwko mnie wtedy, więc nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł. No okej. I to komu ja to wszystko porozdaję, to się zastanowię w przerwie między odcinkami, więc tymczasem ten odcinek zakończę. Takim optymistycznym akcentem jak wpierdolenie Czech, myślę, że mogę stworzyć Kingdom of Bohemia. No, a wy mi opowiedzcie, czy uważacie, że to się opłaca. Stworzenie Kingdom of Bohemia i mieć dwa tytuły. No, także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Kurt!